Witamy Państwa w studio portalu Olsztyn.com.pl. Dziś moim rozmówcą i Państwa gościem jest pani senator-elekt Ewa Monika Kaliszuk. Do niedawna prezydent Olsztyna, wiceprezydent Olsztyna, jeszcze 3 dni temu, tak? Była pani na tym stanowisku, ale teraz zgodnie z procedurami nie można. Znaczy być może i można, ale to byłoby już za dużo dobrego, gdyby pani dwie funkcje sprawowała, bo gdzie Senat, a gdzie miasto na końcu Polski. Nie byłoby za bardzo jak pracować i tu, i tu, więc wybrała pani Senat. Zresztą z dobrym wynikiem wyborczym.
Tak, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Oczywiście, tak jak pan wspomniał, już nie jestem wiceprezydentką miasta. Zostałam odwołana zarządzeniem prezydenta Olsztyna, dlatego że stanowisko wiceprezydenta i mandat senatora wykluczają się wzajemnie, czyli prawo nie pozwala na takie łączenie stanowisk, a zatem trzeba było podjąć tą decyzję. Natomiast w związku z udziałem moim w kampanii wyborczej, przy założeniu pozytywnego wyboru, pozytywnego rozwiązania, no zakładaliśmy ten scenariusz i tak się stało.
Ale gdyby jednak nie powiodło się w wyborach, to zostałaby pani wtedy w mieście, czy już było za późno, już pani zrezygnowała i wtedy już było po wszystkim?
Nie, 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 nie. Gdybym nie uzyskała mandatu senatora, na pewno dalej pełniłabym funkcję wiceprezydenta miasta, pewnie do końca tej kadencji pana prezydenta, czyli do wiosny.
Bycie w Senacie, a bycie we władzach miasta to jest całkiem inna, mówiąc kolokwialnie, para kaloszy, nieprawdaż?
No zupełnie co innego, ale cóż, no podjęłam decyzję i myślę, że jestem gotowa podjąć wyzwanie. Mamy co robić, jest wiele obszarów, nad którymi trzeba pracować, ale mam też takie przeświadczenie, że ta praca w samorządzie, prawie pięcioletnia, dała mi też wiedzę na temat tego, co to jest w ogóle samorządność, jak funkcjonuje miasto, jak wygląda budżet miasta. Poznałam to, czego na co dzień nie było mi dane poznać, kiedy nie pełniłam tej funkcji. Dostrzega się cienie i blaski wielu różnych spraw, inaczej patrzy się na problemy ludzi, ale też ta praca nauczyła mnie wiele pokory wobec życia i szacunku wobec drugiego człowieka, bo patrzymy na miasto i na obywateli z troszeczkę innego poziomu, aniżeli kiedy jesteśmy, tak jak ja w moim przypadku, nauczycielem, matką, czyli poruszamy się codziennie pomiędzy pracą, domem, przyjaciółmi, a sklepem tak naprawdę. Więc każdy z nas, obywateli, który pracuje w danym miejscu pracy, troszeczkę inaczej postrzega świat, aniżeli ktoś, kto na to miasto patrzy troszeczkę z innego poziomu i wie, z jakimi problemami borykamy się my, obywatele na co dzień, samorządy, bo przecież jako wiceprezydentka miasta miałam też kontakt z wieloma samorządami, nie tylko z Olsztynem.
A zatem myślę, że też doświadczenie tutaj bardzo będzie pomocne w tej pracy przyszłej.
Jakkolwiek w Senacie nie pracuje się nad budżetem, bo od tego jest Sejm, ale Senat jako Izba Wyższa Parlamentu także tutaj ma coś do powiedzenia w tej sprawie.
Oczywiście no, cała legislacja, tak? Przecież to jest Senat, Izba Wyższa. Ja myślę, że może rzeczywiście, jeżeli mówimy o budżecie, to nie. Natomiast ostatnie lata pokazały, z jakimi problemami nasze samorządy się mierzyły, jak zubożeliśmy jako samorządy przez politykę państwa, a zatem jednak no, upierałabym się przy tym, że ta wiedza, którą mam dzisiaj, będzie niezmiernie ważna chociażby w dalszym procedowaniu przepisów prawa i w tym, jak będzie wyglądała chociażby polityka finansowania samorządów. To jest niezwykle ważne, a w tym zakresie na pewno zmiany się pojawią.
No właśnie samorządowcy już od dłuższego czasu zarzucają władzom państwowym, że odbierają im coraz więcej kompetencji, że znowu następuje centralizacja władzy, jak to w dawnych minionych czasach niesławnego PRL-u. Czy teraz być może jakoś ten trend zostanie przez państwa odwrócony?
Ja myślę, że musi zostać odwrócony. To znaczy my w ostatnich latach rzeczywiście uzyskiwaliśmy coraz mniej dochodów, a do tego jeszcze zmiany wielokrotnie pojawiały się w trakcie roku budżetowego, co w ogóle jest dla budżetu miasta zgubne, bo budżet miasta funkcjonuje podobnie jak budżet każdego z nas. Kiedy otrzymujemy wynagrodzenie, wiemy, czym dysponujemy w danym okresie danego miesiąca.
Na co możemy liczyć po prostu.
Możemy liczyć i wiemy, jak te kubki finansowe swoich środków układać, żeby na wszystko nam po prostu środków starczyło. Jeżeli te zasady i tą tak zwaną wypłatę zmienia się pracownikowi czy też samorządowi w trakcie trwania roku, no to trudno jest mówić o rozwoju samorządów, o planowaniu. Tak naprawdę jest to wieczna mordercza praca służb samorządowych, które muszą sobie poradzić po prostu z tym, co mają, a wiadomo, że potrzeb jest coraz więcej, zadań jest coraz więcej, które zrzuca się na samorząd, ale coraz mniej kompetencji tego samorządu. I wydaje mi się, że ta nowa wizja, która otwiera przed nami w tej chwili, którą otwierają wyniki wyborów parlamentarnych, tchnie trochę w nas, samorządowców, nadziei, że będzie lepiej, że może wrócimy do podobnych rozwiązań, jakie były wcześniej.
A jest was więcej w parlamencie właśnie z samorządu się wywodzących, doświadczonych polityków, którzy mając w pamięci ten okres służby w samorządzie, chyba służba to właściwe słowo, prawda?
Mhm.
Będą może jakoś bardziej przyjaźnie dla tych samorządów procedować różne ustawy i różne akty prawne, legislacyjne i tak dalej.
Ja myślę, że wkład samorządowców jest tutaj nieoceniony. Zresztą na pewno co najmniej w ostatnich 2 latach no, mieliśmy już okazję tak poznać wielu samorządowców, którzy przecież założyli ruch samorządowy Tak dla Polski, właśnie dlatego, żeby głośno mówić o tych problemach, głośno apelować o zmiany, o nieodbieranie dochodów, o utrzymanie tej tak zwanej decentralizacji i też przecież kilku prezydentów podjęło decyzję o tym, żeby startować w wyborach do parlamentu właśnie dlatego, żeby coś w tym zakresie zmienić.
A z kolei jeden prezydent, czy nawet trzech, wobec kilkuset posłów w parlamencie, to jednak trochę mała siła, żeby przeważyć.
Ja myślę, że ja mam taką nadzieję w tej chwili, że władzę w państwie przejmie opozycja demokratyczna. Ci samorządowcy są w tej opozycji demokratycznej i wydaje mi się, że jeśli jesteśmy chętni do pracy, zaangażowani, zmotywowani, to zawsze będziemy siebie wzajemnie słuchać, korzystać ze swoich doświadczeń i z wiedzy tych osób, prawda? Zresztą myślę, że opozycja demokratyczna też nie jest oderwana od rzeczywistości i doskonale wie, z jakimi problemami dzisiaj się wszyscy borykamy, bo tak naprawdę nie ma rządu i nie ma samorządów. My wszyscy jesteśmy jednym państwem, wszyscy jesteśmy równymi obywatelami i powinniśmy być wszyscy w sposób absolutnie właściwy, sprawiedliwy i równy traktowani.
No tak, PiS nie ma już, tak jak w poprzedniej kadencji, miażdżącej przewagi w parlamencie. Raptem 35 punktów procentowych, AKO już 30, ale jednak to PiS wygrał, więc prawdopodobnie im prezydent powierzy misję tworzenia nowego rządu. I co wtedy, mimo że Trzecia Droga ma 14 punktów, Lewica 14%, Lewica 8%, Konfederacja 7%, to jednak dalej największym ugrupowaniem parlamentarnym jest PiS. W związku z tym, jak to teraz będzie?
No tak, tylko że największe ugrupowanie parlamentarne nie daje nam podstaw do tego, aby twierdzić i wierzyć w to, że rząd się utworzy. W naszej ocenie, jeżeli już dzisiaj wiemy, że opozycja demokratyczna jak gdyby informuje i wydaje takie komunikaty, że wspólnie, tak, z przewodniczącym Donaldem Tuskiem, który miałby zostać premierem, utworzymy demokratyczny rząd, to myślę, że nie pozostawia to złudzeń prezydentowi Rzeczypospolitej Andrzejowi Dudzie co do tego, że PiS jeszcze może rządzić. Myślę, że pan prezydent Andrzej Duda spotka się z przedstawicielami każdego ugrupowania tak jak planował, ale myślę też, że mamy zapowiedzi takie, że wspólnie opozycja demokratyczna będzie chciała rozmawiać z panem prezydentem Andrzejem Dudą i zadeklaruje, że tylko w takiej konfiguracji, w jakiej wygraliśmy te wybory, patrząc na tą większość, która nam w tej chwili w mandatach, czyli 248 bodajże głosów, którą będziemy dysponować, daje tylko szansę na to, aby rząd się ukonstytuował. Pamiętajmy też o tym, że wchodzimy powoli w bardzo trudny okres budżetowania przyszłego roku. Tu już nie ma czasu na zwlekanie, na Że tak powiem, być może no, tworzenie problemów i wyimaginowanych kwestii, tu trzeba po prostu brać się już do pracy, to już jest zaraz listopad.
A zdążycie, bo jak się budżetu nie uchwali do końca roku, to co, nowe wybory nas czekają wtedy?
Jestem przekonana, że się uda i tylko tak możemy dzisiaj myśleć. Myślę, że pan prezydent też ma świadomość tego, że nie można w ten sposób dalej procedować spraw związanych z obywatelami. My też musimy mieć poczucie stabilizacji i spokoju i myślę, że jednak pan prezydent skłoni się do tego, że jak gdyby pozostawi panu przewodniczącemu Donaldowi Tuskowi tworzenie rządu.
No, arytmetyka jest bezwzględną nauką i tutaj nie ma 248 kontra 200, ale państwo nie startowali jako jeden blok, tylko jako kilka partii. W związku z tym bez wątpienia zwycięzcą wyborów został PiS.
Zwycięzcą tak, tylko nic nie przyjdzie zwycięzcy z tego, jeśli nie ma większości mandatów, tak? Czyli nie będzie mogło samodzielnie decydować o przyszłości naszego kraju. A dzisiaj taka sytuacja właśnie jest.
A jeśli kogokolwiek z waszych obecnych sprzymierzeńców na swoją stronę przyciągnie, na przykład Konfederację albo Lewicę, to wtedy nie.
Nie, nie ma takiej możliwości. Deklaracja jest jasna, definitywna, stanowcza i myślę, że to się nie zmieni. Jestem przekonana, że się nie zmieni.
W dniu wyborów Donald Tusk powiedział, obudziliśmy się właśnie w nowej Polsce. Ta nowa Polska będzie trochę inna, prawda? Nawet bardzo inna.
Ja myślę, że ona już jest inna i muszę powiedzieć tutaj, że w zasadzie dzień, w którym poznaliśmy wyniki wyborów, być może to jest takie moje postrzeganie świata, ale wydaje mi się, że kiedy wyszłam na miasto, kiedy przyszłam do urzędu, kiedy spotykałam ludzi, to miałam wrażenie, że jest inna atmosfera, inna aura, tak jakby jakiś oddech się pojawił. I myślę, że to nie było też tylko takie moje złudzenie, bo wiele osób, też mi znajomych, które jeszcze do momentu wyniku wyborów nie prezentowały swoich poglądów, nie mówiły często o nich głośno, bądź nie chciały za żadną z partii się opowiadać, nawet o tym, na kogo będą głosować, bo takie rozmowy też są, też ludzie się radzili siebie, na kogo głosujesz, to myślę, że wynik, który nas obudził w tym tak zwanym nowym kraju, pozwolił tym obywatelom i tym ludziom myśleć już pozytywnie i dopiero powiedzieć: tak, na tym mi zależało, tak chciałam, abyśmy się w takiej Polsce wolnej, europejskiej, demokratycznej obudzili wszyscy, poczuli, że mogą być już odważni, że nie muszą się bać, bo ja też reprezentuję środowisko edukacyjne i proszę mi wierzyć, to jest środowisko, które bardzo zostało stłamszone indoktrynacją polityczną i zastraszaniem również, zaszczuwaniem. W związku z tym wielokrotnie nauczyciele mówili o tym, czy dyrektorzy szkół nie przyjdą na spotkanie, nie wiedzą, czy mogą się tutaj wypowiadać w sposób odważny, bo nie wiedzą, co będzie jutro, czy będzie kontrola, czy nie będzie kontroli.
Jak w PRL-u mniej więcej tak było.
I no troszkę tak, no, trochę tak.
Pamiętamy te czasy niesławne.
Dlatego myślę, że to nie jest tylko moje wrażenie, ale rzeczywiście odetchnęliśmy wszyscy. Zanim Prawo i Sprawiedliwość nie rozpoczęło swoich rządów, my nie mieliśmy problemów, żeby komentować coś na mediach społecznościowych, żeby coś polubić, a od kilku lat niestety jest takie wrażenie, że muszę się 5 razy zastanowić, zanim coś napiszę, zanim kogoś polubię, zanim coś skomentuję. No tak nie można żyć w wolnym kraju.
A z drugiej strony PiS podnosi kwestię, że zobaczcie, za PO nie było pieniędzy na nic, teraz my fundujemy, nie wiem, jakieś tam takie czy inne świadczenia, 500+ i nie wiadomo co jeszcze. Teraz to się skończy. Sobie strzeliliście w kolano, obywatele.
To znaczy, to jest narracja Prawa i Sprawiedliwości. My, tak jak wielokrotnie już zapewniał i pan przewodniczący Donald Tusk i opozycja demokratyczna, my nie zabierzemy żadnych świadczeń, które zostały Polakom przyznane, ale musimy też pamiętać o tym, że tu nic rząd nie zafundował. Wszystkie środki, całe wsparcie społeczne, socjalne to są pieniądze nas wszystkich, obywateli, to są nasze podatki. I nawet jeśli mówi się, że rząd coś dał, to również środki na to pozyskał z dochodów samorządu, chociażby Olsztyna. My nawet jeśli mówimy o roku 2023, z tytułu udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych utraciliśmy 100 milionów złotych. Dla miasta Olsztyna 100 milionów złotych to jest ogromna, ogromna ilość środków finansowych. Gdzie są te pieniądze? No właśnie, one zostały między innymi przekierowane na te tak zwane wsparcie socjalne, społeczne i my jesteśmy za. I ja się bardzo cieszę, że nasze rodziny polskie mają takie wsparcie, tylko nie można mówić, że to my daliśmy. Na to składamy się wszyscy obywatele i to jest niezmiernie ważne.
Lata temu zauważyła Margaret Thatcher, że rząd nie ma własnych pieniędzy, więc jeżeli dał tobie, to musiał komuś zabrać.
Tak jest.
I teraz, czy to się jakoś teraz odwróci, że no, samorządom nie będzie już zabierane, bo samorządowcy są we władzach ustawodawczych. To skąd te pieniądze, pani prezydent? Pani senator, nie mogę właśnie, pani powiedziała, żeby jeszcze nie mówić, żeby się nazwać pani senatorko, senator elekt, tak?
No właśnie. Tak. Senatorka elektka. Tak. To znaczy ja przede wszystkim myślę, że my na pewno musimy mieć jeden budżet w państwie, a nie dwa budżety, przy czym ten drugi jest taki, który nikt nie wie, jak wygląda. To jest jedna rzecz. Druga rzecz.
A kto nim zarządza w takim razie, skoro nikt o nim nie wie?
No chyba tutaj pan premier i pan prezes Kaczyński.
Gdzie te pieniądze leżą?
Na pewno ten drugi budżet jest. Natomiast abstrahując od tego, ja myślę, że dla nas najważniejsze jest dzisiaj odblokowanie środków z KPO, Fundusz Spójności. Gdybyśmy wzięli pod uwagę wszystkie środki, jakie w tej chwili są dla nas niedostępne z powodu polityki rządu, to tracimy około 800 miliardów złotych. To jest nawet więcej niż wynosi w ogóle budżet naszego kraju. A zatem pieniądze są, tylko trzeba po prostu poddać się temu, czego oczekuje od nas również Komisja Europejska i po prostu te pieniądze otrzymać. Wiemy, że pan przewodniczący Donald Tusk już wybiera się do Brukseli na rozmowy w tej sprawie. I ja myślę, że te środki są nam niezbędne do rozwoju gospodarczego, do rozwoju społecznego, do zapewnienia ludziom pracy na rynku pracy, prawda? Wiadomo, że jeżeli będą inwestycje, to i ludzie będą zarabiać pieniądze i będzie praca i będziemy po prostu bogatsi. I myślę, że Polacy zasłużyli na to, żeby tak jak inne państwa już dzisiaj z tych środków po prostu korzystać. A pamiętajmy też, że i w przypadku środków europejskich perspektywa 2021-2027 zostały nam 4 lata, za chwilę wchodzimy w rok 2024, a zatem również skróci się bardzo mocno czas na wydatkowanie tych pieniędzy. A wiadomo, że nie da się wszystkiego zrealizować z tej palety środków finansowych, po które możemy sięgać w ciągu tak krótkiego czasu. Nie bez kozery perspektywa finansowa jest zbudowana na ten czas 21-27 właśnie po to, żeby dać możliwość wnioskowania, ogłaszania konkursów, projektów, przemyślenia realizacji i jeszcze, co ważne, rozliczania tych pieniędzy.
Przemyślenia tego też, prawda?
A zatem naprawdę już jesteśmy tak naprawdę po ostatnim dzwonku. To będzie też ogromny potem stres dla wszystkich instytucji, które będą, czy podmiotów, które będą chciały z tych środków skorzystać, no, z korzyścią dla obywateli.
Zgodnie z pani zastrzeżeniem nie tytułuję pani panią senator, ale pani senator elekt mogę, prawda? Pani senator elekt na pewno ma jakieś plany co do swojej obecności w Senacie i do planów, jakie podejmie po zaprzysiężeniu, które już wkrótce. Co to będzie? Jakie obszary będzie pani tutaj monitorować, w jakich będzie się realizować jako senator, swoją misję spełniać?
Swoją misję. No, myślę, że abyśmy byli wiarygodni i żebyśmy mogli jak najlepiej realizować zadania, których się podejmujemy, to byłoby pięknie, gdybyśmy realizowali te, które są bliskie nam z uwagi na wykształcenie, na doświadczenie zawodowe i na pracę, jakiej poświęcaliśmy swój czas w minionych latach czy miesiącach. W związku z tym myślę, że ja jako nauczyciel, były wicedyrektor szkoły, dyrektor szkoły, no i też wiceprezydentka miasta, która nadzorowała obszar edukacji, A przypomnijmy, że mamy w Olsztynie prawie 26 tysięcy dzieci i młodzieży, które podlegają edukacji, edukacyjnej opiece wychowawczej. To myślę, że najbliżej będę edukacji, ale również polityki społecznej, senioralnej. Na pewno to będzie zdrowie, sport, aktywność fizyczna, ale też niezmiernie dla mnie ważne organizacje pozarządowe, którym mam wrażenie za mało jednak poświęcamy uwagi dofinansowania, a organizacje społeczne są niebywale ważne, stąd też jest ich nazwa trzeci sektor, czyli ta waga organizacji i ich działań oddolnych w wielu różnych obszarach życia są dla nas, myślę, niezmiernie ważne, ale żeby one działały na rzecz drugiego człowieka, muszą być dofinansowane, ale też musimy nieco uprościć biurokrację związaną z ich funkcjonowaniem. I myślę, że to też jest pewien w przypadku organizacji bałagan prawny, który trzeba naprawić, usystematyzować, aby dać im przestrzeń, bo zauważamy też w ostatnich latach, na pewno też na to miało wpływ i pandemia, i wojna w Ukrainie, wielu liderów organizacji wypaliło się, wielu wolontariuszy zrezygnowało ze swojej działalności, a zatem tu jest ogromna przestrzeń do działania. I myślę, że to będą te obszary, w których ja będę chciała działać, ale też myślę, że warto wspomnieć o tym, że Senat to też możliwość projektów ustawodawczych. Także nie tylko to, co trafia do Senatu, do tak zwanego zajmowania się już konkretnymi projektami, ale też nie wyklucza to współpracy w inny sposób.
No to plany wielkie, pracy dużo, jest trema.
To znaczy trema jest na pewno drobna, bo no wchodzę w troszkę inny świat. Samo poznanie, tak, parlamentu, jak to wszystko funkcjonuje, no to jest pewna nowość dla mnie, ale myślę, że to jest szybko do pokonania i do zapoznania. Najważniejsza jest praca merytoryczna. Dzisiaj chciałabym jak najszybciej zająć się pracą. Dzisiaj jest troszkę w zawieszeniu, bo jakby odwołana wiceprezydentka, jeszcze nie zaprzysiężona senatorka, no bo to prawdopodobnie w okolicach 15 listopada nastąpi. W związku z tym jest taki moment jeszcze trochę zawieszenia. Dzisiaj jestem no, w fazie przygotowań, tak, dokumentacji, przekazywania, wysyłania oświadczeń, czyli jeszcze nie mam czasu tak myśleć o tym, co tam będzie. Będzie dobrze.
To może na koniec o tych feminatywach porozmawiajmy. Lata całe mówiło się pani prezydent, pani senator, a teraz prezydentka, senatorka, to jakoś tak trochę mi to w uszach nie brzmi. Czy
No właśnie, myślę, że to jest chyba to nasze takie stereotypowe też myślenie. Może młodzi ludzie już inaczej na to patrzą. Ja szczerze mówiąc oczywiście jestem za, żeby podkreślać kobiecość, ale z drugiej strony są takie określenia, które naprawdę nawet ciężko jest wymówić i wielokrotnie już gdzieś jak w telewizji oglądałam programy i widzę podpis na przykład pod nazwiskiem, imieniem kobiety psychiatrka.
No właśnie.
No jest to przede wszystkim, tak, to troszeczkę takie jest nawet, nie wiem, czy na granicy infantylności gdzieś.
Zabawne to jest po prostu, tak. Odbiera powagę tej osobie, tak.
Tak, odbiera troszkę powagę, bo przyzwyczajeni jesteśmy do pewnego takiego prestiżu też tego nazewnictwa, ale to raz, a dwa, że rzeczywiście są to powoli łamacze językowe. Wiele takich sytuacji się spotyka. Nawet mam takie wrażenie, jak gdzieś ktoś mówił senatorka czy prezydentka, czy to właśnie jakby tak to nie ujmuje powadze urzędu. Aczkolwiek tak zostało to dzisiaj przyjęte, ale ja na przykład miałam też raz problem z tym, jak zwrócić się do nauczycieli, nauczycielek. Mieliśmy taką sytuację, kiedy Komisja Edukacji i Komisja Zdrowia zawnioskowała do pana prezydenta, aby nauczyciele biologii, wychowania do życia w rodzinie, tutaj też oczywiście to była też taka i moja inicjatywa, żeby przeszkolić nauczycieli w zakresie samobadania piersi przez dziewczęta w szkołach. Mamy teraz różowy październik, też jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć, bo mamy epidemię raka piersi w Polsce. W związku z tym pojawiła się taka idea, oczywiście nauczyciele chętnie zgłaszali się na te szkolenia, ale trzeba było też napisać na ten temat komunikat, czy też taki list do nauczycieli, gdzie ich zachęcamy do udziału w takiej inicjatywie. I szczerze mówiąc, pojawił się problem, czy zwracam się do drodzy nauczyciele i nauczycielki, czy drodzy nauczyciele w ogóle, czy drogie tylko nauczycielki. A dlaczego? Dlatego, że wśród nauczycieli chociażby biologii czy wychowania do życia w rodzinie mamy zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Ale z drugiej strony nie chciałabym wykluczać nauczyciela mężczyzny z takiej inicjatywy, bo jeśli jest biologiem, to dlaczego nie mógłby takich zajęć prowadzić? Ale z kolei wchodzimy w kwestie bardzo intymne, takie jak samo badanie piersi. Więc znowu, żeby nie pojawiła się sytuacja, że ktoś powie, no jak to mężczyzna będzie uczył moją córkę samobadania. W związku z tym wydawało mi się, że muszę się zwrócić drogie nauczycielki. No to czy nauczyciele mężczyźni się z kolei nie poczują urażeni, że ich wyeliminowano z tego? I pamiętam, że zapytałam kogoś, że no naprawdę mam problem z tym, jak zatytułować ten komunikat i to zachętę do tego szkolenia. I ktoś powiedział mi, w zasadzie pani prezydent może się nie przejmować tym, bo przecież karta jest nauczyciela, a nie karta nauczycielki i nauczyciela. I chyba wtedy idąc właśnie tym tokiem rozumowania, że karta nauczyciela jest nadal
Nizowana.
No właśnie, <laughs> tak, nie jest.
Nie sfeminaty... Boże, sfeminaty...
No właśnie, mamy z tym problem nawet, z tym samym nazewnictwem.
Tak jest.
W związku z tym ustaliliśmy, że zostawimy po prostu drodzy nauczyciele i tak to zostało. Ale czasami właśnie te kwestie budzą też wątpliwości.
Znaczy jako funkcja, nie jako płeć w tym momencie, prawda?
Tak, jako funkcja, ale to
Tak samo pani prezydent to jest osoba, która sprawuje urząd prezydenta. Może być osoba płci męskiej lub żeńskiej, ale kiedy mówię pani prezydent, to jest o wiele więcej szacunku w tym dla tej osoby, prawda?
ja, też tak mi się wydaje, no tak, tak gdzieś byliśmy wychowani, zawsze pani profesor, nie pani profesorko, jak jeszcze byłam uczennicą w szkole, ale wydaje mi się, że to może my mamy troszkę problem z tym, bo w innej rzeczywistości wzrastaliśmy językowej. No ale cóż, no, wszystko dla nas, dla ludzi, trzeba się z tym zmierzyć i trzeba się uczyć.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymamy kciuki za powodzenie pani planów w Senacie. Moim rozmówcą i państwa gościem była do niedawna pani prezydent, wiceprezydent Olsztyna, a obecnie pani senator elekt Ewa Monika Kaliszuk.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.